Więc kamraci i kamratki, jedna z kar w kodeksie karnym, który poprawimy, kiedy przejmiemy władzę, będzie zakaz mówienia po polsku. To bardzo jest dobra kara. Bardzo jest dobra kara. To nawet jest kara zbawienna. Publicznie zakaz mówienia po polsku. Język polski to nie jest ścierka, którą możecie sobie swoje buzie wycierać i wypowiadać kwestie. W obcych językach proszę to mówić. W obcych językach. Sobie nie życzę, Szudrich, żebyś mówił do mnie po polsku. Nazwałeś mnie łobuzem, a ja ci darowałem. A to jest zniewaga.